Gdynia jest miastem filmu. Szczyci się prestiżową marką miasta UNESCO, miasta uczącego się, miasta filmu, ale nawet dla tych, którzy nie znają tego faktu, oczywiste jest, że Gdynia kocha film. To tutaj odbywa się najważniejszy festiwal w Polsce, tutaj działa Gdyńska Szkoła Filmowa. Chcemy synergicznie łączyć tematy, które ważne są dla miasta, a niewątpliwie dla miasta równie ważna jak film jest gospodarka morska. Dlatego wydaje nam się, że dobrym pomysłem jest, aby młodzi filmowcy mieli szansę wystartować w konkursie, przy okazji zdobywając istotne umiejętności, ale wyprodukować film, który posłuży promocji gospodarki morskiej. I właśnie taka jest idea tego konkursu.
Ja uwielbiam, kiedy jest z obrazka ciekawość biegnąca do widza. No i taka ciekawość jest w tym filmie, to znaczy jak zainteresować młodego widza, to pokazać mu coś, co będzie go samego wciągało i jaka jest gospodarka morska, to ona też jest ciekawa. To jest fajne, żeby młodzi zobaczyli i żeby też postać tego filmu odkrywała to razem z nami. A sam konkurs jest super pomysłem, żeby docierać do twórców, którzy mają szansę zaproponować reklamę na rzeczywiście dobrej jakości. To nie jest reklama, która jest zwykłą reklamą, to jest reklama z pomysłem, reklama kreatywna, coś, co jest naprawdę dużą wartością.